Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco i zobaczcie, jaka nowa kolekcja wjechała, hity gazetkowe i t-shirtów bardzo dużo, siedemnaście złotych kosztuje do rozmiaru trzy iks el, od rozmiaru S. Pamiętajcie o subskrypcji, bo lecimy do trzydziestu tysięcy, na trzydzieści, na trzydzieści tysięcy dwie osoby wygrają, e, wygrają rozdanie, będą, e, będą miały po prostu nagrody, będzie losowanie i będą nagrody, więc warto subskrybować, warto komentować, warto lajkować. E, I lecimy z tym koksem. Zobaczcie tutaj, tu mamy taką kotwicę w kolorze takiej, takiej czerwieni z pomarańczą, coś takiego pomieszane. Już to pakujemy ją z powrotem. Ładna by była, gdyby była granatowa, na przykład w białe kotwice i na odwrót. Fajnie by to wyglądało. Tu mamy następną półeczkę i zobaczcie, jak ktoś lubi spódnicę, to tutaj mamy za czterdzieści złotych od rozmiaru S do rozmiaru X X L. I to są też hity gazetkowe. One są tutaj, jak widzicie, ona jest tutaj <laughs> na gumce. I przechodzicie niżej i ona ma tutaj jeszcze taką falbanę. Z drugiej strony zobaczcie materiał. Taka lekka, zwiewna. Jak ktoś lubi takie spódniczki, to zobaczcie. W miarę fajna cena. Jeszcze raz zobaczę. Cztery dyszki. Dobrze. Tu jest jeszcze bluzka, coś podobnego kolorystycznie. Taka letnia bluzka i ona kosztuje trzydzieści złotych i jest do rozmiaru czterdzieści sześć, więc spora. Tylko podejrzewam, że tu się nic nie rozciągnie i większy rozmiar, no nie wiem, musicie po prostu mierzyć, ale wiecie, że to są takie materiały, że jeszcze są guziki na środku, więc sama mam większy rozmiar, więc wiem, że tam co nieco może się rozjechać na piersiach. Tu mamy trzy dyszki, spodenki, dodatkowy guziczek. Tu jest sznurek na zameczek. Zaraz zobaczymy, czy są kieszenie. O, kieszenie fajne, dosyć głębokie. No i one są takie zwiewne. Nie patrzcie na to, że są wygniecione, bo to wiadomo, że to jest wyciągane z pudełek, z worków i to jest tylko powieszone, więc trzeba sobie to na pewno wyprasować. Ale takie powiem Wam, że naprawdę bardzo leciutkie. No i z tyłu bez żadnych kieszonek. Z tyłu bez żadnych kieszonek. No fajne, fajne. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. Te dwie bluzeczki, które tutaj wiszą, to już Wam pokazywałam, więc nie będę się tu zatrzymywać. Jeżeli chcecie oglądać, to pamiętajcie, że wrzucam codziennie, wrzucam e, przeglądy, więc możecie sobie tam pooglądać. siedemnaście złotych kosztują takie leginsy siedem ósmych. Kiedyś ktoś się mnie pytał właśnie o takie krótkie leginsy, więc, mm, więc są i w Pepco, zobaczcie.
I t-shirtów naprawdę bardzo dużo, ale coś, co mi się bardzo podoba. Zobaczcie, moje kobietki. Zobaczcie, nie patrzcie na spodnie, bo spodnie już Wam pokazywałam, teraz Wam pokażę to. To są chyba takie sukienki i one kosztują cztery dyszki. Od rozmiaru S do X X L. Tu jest X X L na tym, ale poczekajcie, jeszcze zerkniemy, bo tam było urwane. Tak, do X X L. Cudowny materiał, bardzo taki cieniutki, bardzo taki zwiewny. Krótkie rękawki, ale jeszcze tutaj czuję, poczekajcie, jeszcze tu czuję, jest chyba ten, mm, ten paseczek taki, że można sobie skrócić. Tak, możecie sobie te rękawy zawinąć. Z przodu krótsza, z tyłu dłuższa, taka wciągana. No przepiękna, naprawdę przepiękna na lato. To jest świetna sukienka, a jak ktoś chce, to może nosić to po prostu jako taką tunikę. Ale zobaczcie, jaka ładna. Musicie zobaczyć to na żywo, bo naprawdę ona bardzo fajnie wygląda. Te kolory są piękne. E, tu mamy te spodnie, które Wam już kiedyś pokazywałam. A jak ktoś nie lubi takich kolorów, to tu jest taka sama, tylko w takie paseczki, cztery dyszki i również od S do X X L. I tu chyba pewnie też, tak, tutaj też są te paseczki, więc możecie sobie rękawek podciągnąć. Z przodu krótsza, z tyłu dłuższa, taka zebra, ala zebra. No i z tyłu prezentuje się tak, naprawdę te materiały są takie, wiecie, takie leciutkie, jakbyście nic nie mieli na sobie. Idziemy dalej. Widzę kapelusze, a ja <laughs> szukam kapelusza, więc zaraz zobaczymy, zaraz go przymierzę, zobaczymy, jak będę wyglądać. pięćdziesiąt złotych kosztuje ta sukienka do rozmiaru czterdzieści cztery. To jest taka hiszpanka, jak widzicie. Tu jest falbana, ciachpyk, tutaj rozciągana gumeczka, tu rękaw. Taka bardzo, bardzo dużo tych kwiatków i aż ciężko się skupić w ogóle. Tu jest jeszcze taki sznureczek do tego. No i tak się prezentuje. I tutaj jest ten mm, kapelusz. I słuchajcie, te, ci, którzy mnie oglądają, to wiedzą, że ja poszukuję kapelusza, więc sobie też go przymierzę. Tylko ja bym chciała, żeby on tak do samego końca mi dochodził, bo ja mam dosyć e, spory rozmiar głowy. No i te kapelusze wszystkie są na mnie po prostu za małe. <laughs> I mój Aleksik tutaj mówi, że ładnie wyglądam, ale ja się źle czuję, bo mi się wydaje, że on jest za mały. Ja bym chciała go tak, wiecie, wcisnąć. On mi tutaj tak odstaje. Ja bym chciała go y, tutaj wcisnąć. No i lipa. <laughs> No i lipa i go nie wcisnęłam. Nie lubię takich, bo wiecie, ja tu muszę mieć tak, tak czapę nałożoną, że wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Nie tak, że mi tam będzie tak odstawało. Źle się czuję po prostu, nie będę go nosić. Nie lubię kupić czegoś, czego wiem, że nie założę, chociaż ktoś może powiedzieć, że dobrze wyglądam.
Idziemy dalej i dalej mamy bluzeczki i bluzeczki są w takie ala kropeczki. Ja zaraz tutaj zerknę, przybliżę trochę i zobaczymy, co to za materiał. dwadzieścia pięć złotych i ro-, od rozmiaru S do trzy iks L. Moje kochane mamusie, moje kochane kobietki do trzy iks L. Zobaczcie, takie kropeczki, aż się zaciekawiłam, jak to wygląda. Czyli taka ala hiszpanka. Tak, można sobie tak założyć, można sobie ramiona, ramiona odkryć. Przechodzimy do następnej bluzeczki i następna jest bardzo cieniutka. Kosztuje trzydzieści złotych do rozmiaru czterdzieści sześć. Ta na pewno się nie rozciągnie. Ona jest taka, taka bardzo sz-, y, powiem Wam, że taka cieniutka, ale taka bardzo sztywna, nie? Nie wiem, na pewno po praniu, y, się to zmieni, ale też ładnie wygląda. Podobają mi się ogólnie takie kolory, taki biały z niebieskim albo biały z granatowym na lato. Takie marynarskie, nie? Przechodzimy dalej. Dalej mamy tutaj też taką bluzeczkę w paski, ale tu już się, e, odwracamy i zobaczcie, za dwadzieścia pięć złotych do raz, dwa, trzy, do trzy iks L od rozmiaru S możecie kupić sobie taką bluzkę i ona się na pewno rozciągnie, więc nawet większe rozmiary mogą sobie przymierzyć. Zobaczcie, z takim ptaszydłem tutaj ładnym. Z przodu jest troszeczkę krótsza, z tyłu dłuższa, więc, e, fajnie, e, bo nie wszyscy na przykład lubią, e, mieć tak na równo, a z tyłu zakryje pupę, jak ktoś na przykład nie lubi, bo są tacy, którzy nie lubią swoich krągłości. No, więc sobie, e, zakryją. E, spodenki to jest po prostu coś niebywałego w tym roku. Ile jest shortów? Cztery dychy kosztują, czterdzieści cztery do czterdzieści cztery rozmiar. E, I tak one wyglądają, mają przetarcia. Tu jest przeszyte, zawsze sprawdzam, czy jest przeszyte, czy można odwinąć. Kieszenie spore, bardzo fajne, powiem Wam, że bardzo fajne. No i z tyłu, tak jak to, e, tak jak to takie spodenki z kieszeniami, ale fajne, podobają mi się. Dobra, bluzeczki są, spodenki są. Co ja tu jeszcze mogłabym pokazać? Czy coś tutaj jeszcze ciekawego jest? Może tak przejdę i zobaczymy, i zobaczymy, jak to wszystko tutaj się prezentuje. Te spodenki i te torebki, tak, wszystko Wam tutaj pokazywałam. Więc, e, przejdziemy trochę z innego miejsca. Tu są jeszcze kapelusze, jakby ktoś szukał innych, to również są jeszcze inne kapelusze, zobaczcie. Są jeszcze takie z taką piękną kokardką. Są jeszcze w takim stylu, też fajne. No i okulary macie. Ja kiedyś miałam świetne okulary z Pepco i mi się połamały, ale były po prostu cudowne. Cudowne. Słuchajcie, za dziesięć czy za piętnaście złotych kupiłam okulary i były po prostu, e, ekstra. Tu są również nowości, więc wpadajcie do Pepco i, e, oglądajcie, bo jest naprawdę tego dosyć dużo. Tu mamy t-shirty.
Idziemy, idziemy, idziemy. Tu są te spódniczki, co Wam pokazywałam, a ja idę do czego? Sroka idzie do czego? <laughs> Sroka idzie do świecidełek i trochę Wam pokażę, co tutaj jest, czego nie ma, może ktoś akurat poszukuje. To sobie popatrzcie. Pierścionki, kolczyki, jejku, tu jakieś bransoletki, tu zobaczcie, kolczyki za dyszkę. Tylko patrzcie, czy wszystkie są, bo widzę, że tu jednego nie ma. Tu to w ogóle jest bardzo dużo. Ten łańcuszek Wam kiedyś pokazywałam. Tak sobie zerkam, co mogłabym Wam jeszcze pokazać. Tu jeszcze jest taki łańcuszek. I zaraz sprawdzimy, jaka cena. piętnaście złotych. piętnaście złotych, ale to chyba wjechało. Zobaczcie. I to kosztuje dwadzieścia złotych taki zestaw kolczyki, ale co tam jest? A, to jest chyba... Ym, jak to się nazywa? Takie przypinki były do, do ubrań. Broszki, broszki właśnie. osiem złotych, dwa, cztery, pięć pierścionków. Więc naprawdę sporo rzeczy można kupić. I jak tak sobie patrzę, czy nie ma gdzieś bransoletki na kostkę, bo ja poszukuję, poszukuję. W tamtym roku chyba miałam i mi się oberwała. I jestem ciekawa, gdzie mogę ją zakupić. Jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Wpadajcie na moje vlogi. Będę to e, tłoczyć jak mantrę za każdym razem. Dzisiaj już Wam dziękuję. Życzę Wam miłego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, cześć.